Cześć kochani, witam was na kanale Kraina Bajki. Z tej strony Agata, ze mną dzisiaj jest świnka Peppa. Haha, no to gazetka, magazyn Świnki Peppy od firmy Serwis Media Zawada. Czeka w nas w niej mnóstwo ciekawych historii, różnych zadań. No i oczywiście prezent, słuchajcie, to jest taki wakacyjny podróżowy? Taki super, leśny taki, o! Taki prezencik, jedziemy na biwak, wow! Widzimy tu jakiś wigwam, namiot i różne inne ciekawe rzeczy. Tu będzie się działo, mówię wam, ale będzie się działo! Tak jest, no to co, jak myślicie, zaczynamy od gazetki czy od prezenciku? No bo ja nie wiem w sumie, czy zaczniemy od gazetki czy prezenciku. Gazetka, prezencik. No, zaczniemy od gazetki. No oczywiście desery to są najlepsze jak będzie na koniec, prawda? No bo desery jemy po obiedzie, a nie przed obiadem. No to zaczynamy! Yeah! Uuu, już się zapowiada ciekawie. Tutaj należy wpisać imię. To jest magazyn kogo? No wpiszemy, że mój, no nie? A, G, A, T, A. O tak. No to jedziemy dalej. Rodzinna wyprawa. No i mamy tutaj niesamowitą historię, opowiadanie o rodzinnej wyprawie świnki Peppy. Zobaczymy, co dalej. Dalej mamy wyprawę, opowiadanie. No i mamy zadania. Słuchajcie, wycieczka szkolna. No i już tu zaczynają się zadania. Połącz linią postaci z właściwymi namiotami. Tu jak widzicie mamy różne kolorowe namioty. No i mamy bohaterów. No dobra, no to będziemy łączyć. A mogę po prostu ponumerować? Wtedy weźmiemy Peppa i George będą pod jedynką, Edmund i Emilka będą pod dwójką, Pedro i Dan będą pod trójką, pod czwórką będzie Suzy i Zoe oraz Ryszard i Rebeka będą pod piątką. No dobra, no to zaczynamy od świnki Peppy i George'a. Gdzie oni mogą być? W którym namiocie mogą zamieszkać? Czy wy widzicie? Ja już widzę chyba. Oni będą się znajdować w tym niebieskim namiociku.
No to wpiszemy tutaj jedynkę. Ciach. No a w pomarańczowym namiocie kto się będzie mieścił? He? Pedro i Dany, tak jest. No dobra, zostały nam dwa, bardzo podobne. Taki fioletowy oraz taki różowy namiocik. No to pewnie będą jakieś dziewczynki w tym różowym, co? A może nie? Trąbę i wielkie uszy. No to będzie Edmund i Emilka. Tak jest, to są słonie. No i w ostatnim takim fioletowym namiociku będą mieszkały dwie dziewczynki, Suzy i Zoe, bo tylko one zostały. No to wpisujemy tutaj czwórkę, tak jest. No ale mamy tutaj więcej zadań na tej stronie. Na przykład musimy policzyć świetliki, które latają wokół namiotów. A to zadanie brzmi, która zabawka znajduje się przed namiotem Suzy i Zoe? Czy taka żabunia, czy piłeczka, czy małpeczka, czy misiu? Misia widzieliśmy przy namiocie Świnki i Peppy, to na pewno nie. A tutaj mamy namiot Suzy i Zoe i znajduje się taka małpka, czyli zaznaczymy sobie małpunię. No i policzymy zaraz świetliki. Oj, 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 dużo będzie tych świetlików. No dobra, liczymy. 1, 2, 3 i 4. Tylko 4? Myślałam, że ich będzie więcej. No dobra, wpisujemy liczbę 4. No i jedziemy dalej. A tu mamy sowie naleśniki. O rany, mamy tu przepis na naleśniki. Mamy pokazane, jak możemy zrobić takie sowie naleśniki. Ale super, mamy do tego wykorzystane różne owoce. Ale pycha, aż mi ślinka leci. O, no Peppa to jednak wie, co jest dobre. Dobra, i zobaczymy, co mamy dalej. Zeszyt ćwiczeń. Jedziemy na biwak! Peppa tak krzyczy, jedziemy na biwak! No dobra, ale mamy tutaj zeszyt ćwiczeń, będziemy teraz ćwiczyć. Te ćwiczenia należą do... I możemy tutaj wpisać lata. Dobra. Mamy tu też specjalne pytania dla małego bystrzaka. No dobra, zaraz się przekonamy, jakie nam tu zadania zadadzą. Wow, rzeczywiście mamy tu sporo zadań, ale my zadania lubimy! Policz przedmioty w każdym rzędzie.
To są szpilki do namiotu i musimy je policzyć. Ile ich tu mamy? No to liczymy razem. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, 8. Mamy 8 szpilek do namiotu. O tak. A teraz mamy latarki. Spójrzcie, jakie piękne, kolorowe latarki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A to są śpiwory. Jeden śpiwór, drugi śpiwór, trzeci śpiwór, czwarty śpiwór i piąty śpiwór. Ej, słuchajcie, to taki trochę łamaniec językowy. Spróbujcie tak szybko powiedzieć. Jeden śpiwór, drugi śpiwór, szósty, jeden, drugi śpiwór. O, to jest naprawdę ciężkie. No dobra, zobaczymy, ile młotków. O, jeden młotków to musi być naprawdę dużo. No dobra, policzymy, damy radę, nie poddajemy się. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Wow, naprawdę bardzo dużo młotków. No dobra, zobaczymy, co mamy dalej. Co tutaj będziemy musieli policzyć. Policz przedmioty na obrazku i wpisz wyniki we właściwych polach. O, tu mamy pojazdy. Ile pojazdów znajduje się na obrazku? Co? Mamy jeden i drugi. No to są tylko te dwa pojazdy. Przyjaciół. A tu chodzi o wszystkie zwierzątka, wszystkie osoby? Myślę, że tak. Wszyscy się razem przyjaźnią, wszyscy się kochają. No to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć przyjaciół. Puszka z olejem. No widzimy tylko jedną puszkę z olejem, która znajduje się w tym miejscu. Tutaj tata świnka wlewa olej do samochodu. Musimy napisać 1. No i świnki, ile mamy tutaj świnek? Myślę, że 4. 1, 2, 3, 4 świnki. Mama świnka, tata świnka oraz Peppa i George. Dobra, no to mamy 4 świnki. A teraz liczba świnek w namiocie jest parzysta czy nieparzysta? Zaznacz prawidłową odpowiedź. A wiemy, co to są parzyste? Parzyste to są te, które się dzielą przez 2, czyli na przykład mamy 2. 2 to jest parzyste. 3, czyli jakie mamy tutaj 3 świnki, no to nie jest liczba parzysta, na pewno nie jest parzysta, ale jakby już wszyscy razem z tatą byli w namiocie, to byłaby liczba parzysta. No dobra, zobaczymy, co dalej. Teraz ćwiczymy alfabet. Musimy tutaj pokolorować wszystkie namioty z literką N. Pozdajemy literkę N. Musimy tutaj poćwiczyć pisanie literki N. A tutaj świnki oglądają telewizję na łonie natury. Możemy też poćwiczyć pisownię, poprawić po śladzie. O tak. O tak.
I tak dalej, i tak dalej. Przecudownie. No dobra, a tutaj przyjrzyj się dużemu obrazkowi i znajdź na nim wyróżnione fragmenty. Uuu, to teraz się bawimy w takiego detektywa. No dobra, zaczynamy od tej strony. Tu mamy taki znak z polem namiotowym. I widzicie taki znak na tym obrazku? Ja widzę, jest tutaj. No dobra, teraz mamy kosz na śmieci. No tak, jest tu. Znaleźliśmy kosz na śmieci. No a tutaj mamy Danego, który gdzieś tu sobie biegnie ze swoim namiotem, niebieskim namiotem, jest tutaj. No a to, co to może być? Jakiś pompon? A nie, słuchajcie, to jest takie lusterko od autobusu, które znajduje się tutaj. No a tutaj mamy też naszą koleżankę, która wychodzi z autobusu. Tak jest. No i mamy panią Gazelę. Pani Gazela stoi o tutaj. O tak, a tutaj mamy również jeszcze jakieś zadanie. Które z tych stworzeń nie jest ptakiem? Pokoloruj właściwą odpowiedź. No oczywiście każda z tych trzech zwierzątek ma skrzydła, ale ptakiem nie jest tylko jedno, jest to motyl. Motyl nie jest ptakiem, motyl jest owadem. Musimy go ładnie pokolorować, ale ja niestety mam tylko jeden kolor pisaka, więc nie mogę go pokolorować. No ale zobaczymy, jakie jeszcze czekają na nas zadania. Narysuj sowę! O rany! Ale tutaj nas tu zrobili. No to co, będziemy rysować sowę czy nie? No dobra, narysujmy. Krok po kroku będziemy malować sowę. Dobra, zaczynamy od oczu. Musimy, tutaj mamy źrenice już namalowane, dookoła nich musimy namalować gałki oczne. Jedna i druga. Teraz musimy narysować tułów sowy. No to takie jajo musimy zrobić. Takie jest, wiem, że krzywo, ale to nic. No i teraz musimy dorobić mu dzióbek. No bo jak to? Sowa bez dzióbka. No i nóżki. Hop, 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 takie urocze. Hop, hop, hop. No i zostały nam piórka i skrzydełka. No to tu porobimy takie piękne pióreczka. O. No i skrzydełka. Hop. Hop. Dada! Zrobiliśmy sowę! Kochani, udało nam się zrobić sowę. No a na następnej stronie musimy pokolorować Peppę zgodnie tutaj z kolorami. I mamy tutaj w różkach takie kolory, które mają odpowiadać naszej kredce.
A na drugiej stronie mamy mamę świnkę, którą też musimy pokolorować, ale tym razem wzór mamy tutaj w rogu. A tutaj, co my tu mamy? Peppa uwielbia <laughs> biwakować. A wy lubicie biwakować? Bo ja lubię biwakować. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie biwakować i czy lubicie świnkę Peppę. Koniecznie. Połącz kropki od 1 do 19 i pokoloruj obrazek. No dobra, połączymy, ale chyba kolorować go nie będziemy, bo jak mówiłam, mam tylko zielony jeden pisak. No dobra, jedziemy. Raz, i dwa, i trzy. Gdzie jest czwórka? Gdzie jest czwórka? Tu jest czwórka. 4 i 5. A co dalej? Mamy 6, 7 i 8. No dobra, co będzie po 8? Będzie 9. 9 znajduje się tu. No i mamy 10, 11, 12, 13, 14. No i co dalej? No i co jest po 14? Chyba 15. No to jedziemy 15, 16, 17 i 18 mamy i kończymy na 19. O tak, udało nam się namalować namiot. Zobaczymy, co nas tu jeszcze dalej czyha. Czeka na nas. Pokoloruj gwiazdki przy właściwych odpowiedziach. A, mamy więcej zadań. Pierwsze pytanie to, kto jest wyższy? Czy Peppa, czy tata świnka? No, kto jest wyższy? Tata świnka, tata jest zawsze wyższy. O, no to który śpiwór jest krótszy? Czy ten czerwony, czy ten niebieski? Ten czerwony jest o wiele krótszy. No a teraz mamy, który szaszłyk jest najdłuższy. No ten nie. Ten raczej też nie. No to pewnie chodzi o tego, on jest taki długaśny, jest na nim pełno owoców. No i tutaj jeszcze musimy pokolorować Peppę oraz Suzy. Na następnej stronie mamy więcej pytań i zadań. Przyjrzyj się obrazkom, a następnie pokoloruj właściwą odpowiedź. No dobra, pierwsze pytanie brzmi. Na obrazku są litery A i B. Czy widzicie gdzieś tutaj litery A i B? Są jako magnesy tutaj na lodówce. Dobrze, no to wpiszemy prawda, kolorujemy prawdę. Dobra, wszystkie kwiaty mają taki sam kolor. Przecież to jest fałsz. Przecież są i żółte, i pomarańczowe, a przecież to nie jest ten sam kolor. No to fałsz.
Na lodówce jest 5 magnesów. No nie, musimy je policzyć. 1, 2, to jest nasze A i B. Mamy serduszko, które będzie trzecie, czwarte będzie jakaś ptaszek, kaczuszka czy coś. No i piąty, no to jest korona, czyli zgadza się, to jest prawda. Mamy 5 magnesów na lodówce. W wazonie są 4 kwiaty. No nie, tych kwiatów. A nie, tak, raz, dwa, trzy, cztery, to też jest prawda, mamy 4 kwiaty w wazonie. Dobra, a teraz mamy specjalne pytanie. Które z tych stworzeń nie lata? Obrysuj właściwą odpowiedź. Myślę, że to będzie łatwe, no bo przecież i motylek, i ptaszek mają skrzydła, a ślimak nie ma skrzydeł, no to niby jak ma latać, a poza tym ma ciężką skorupę, to by nie dał rady się unieść w powietrze, czyli chodzi tutaj o ślimaka, o odpowiedź numer 3. Wow, teraz mamy dyplom! Ten dyplom należy do... Haha, wpiszemy. A, G, A, T, A, tak, do mnie należy dyplom! Uhu, udało nam się! A tutaj mamy odpowiedzi. I możemy sobie sprawdzić, czy aby na pewno dobrze nam poszło. Na następnej stronie mamy kolejne opowiadanie. Nie dość, że mieliśmy wcześniej opowiadanie, tu mamy opowiadanie drugie na biwaku, niesamowite. One na szczęście nie jest aż takie długie. No a tutaj mamy prace konkursowe. Laureaci konkursu Mój Ulubieniec. Wow, wow, wow. No, jesteście serio niesamowici. No i mamy tutaj kolejny kupon konkursowy oraz nagrody, które możemy zdobyć w następnym konkursie. A co będzie w tym następnym konkursie? Zaraz się dowiemy. Musimy dowolną techniką przygotować pracę plastyczną pod tytułem Biwak Peppy. No, mi się wydaje, że to będzie łatwizna, a naprawdę się opłaca, bo nagrody są naprawdę super. No i na sam koniec mamy tutaj do wycięcia biwak Peppy. Możemy tutaj wyciąć naszą Suzy Peppę. Tutaj mamy różne namiociki i ognicho. No i możemy urządzić sobie właśnie taki biwak. No a teraz weźmy tutaj nasz prezencik. Zobaczmy, co tam się znajduje. Oto on, oto kartonik z tymi prezencikami. Otworzymy go. No i zobaczymy, co my tam mamy. Co my tam mamy, co my tam mamy. Jest, dobra. Czy to wszystko? To wszystko. I słuchajcie, mamy wigwam.
No dobra, mamy oto ten wigwam. Powiem Wam, że jest takiej pianki, więc jest bardzo przyjemny w dotyku. I oj, oj, lata, lata. No i co my tu jeszcze mamy? Mamy świnkę Peppę, która se tu będzie mieszkać w tym wigwamie. O tak. A to co? To będzie chyba jakieś ognisko. Mamy tutaj drewno. To będzie jakiś taki garnuszek do powieszenia. Słuchajcie, słuchajcie, nie wiem, czy widzicie, ale tu w środku jest ryba. <laughs> No i mamy tutaj takie o, belki do zmontowania. Ojej, ja nie wiem, jak to zrobić. A, tu wystarczy tak oprzeć. Tak czy nie? Dobra, bo się niebezpiecznie zrobiło. No i powiesić tu nasz garnuszek. No nie. <laughs> No nie, no dobra, to powieśmy to w ten sposób najpierw. I teraz złóżmy te belki. No to nie chcę stać. Tada! Udało się! To teraz możemy zrobić prawdziwy biwak. Taki trochę indiański ten biwak, taki wigwam. Tutaj mamy takie ognicho, świnka Peppa w środku. <laughs> Moim zdaniem super. No to nasza zabawa dobiegła końca, rozpakowaliśmy cudowny prezencik, przejrzeliśmy całą gazetkę. Ja jestem mega zadowolona, mam nadzieję, że Wy też i że wstawicie mi łapkę w górę, że jak Wam się podobało i świnka Peppa poszła spać, czyli to oznacza, że musimy się żegnać. No to pa, pa kochani, zapraszam Was do następnych filmików, cześć!